Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj za kulisami biznesu mam temat, który naprawdę, naprawdę jest za kulisami, bo to jest taki temat, który akurat tak się złożyło, że wiele rozmów w moim otoczeniu w ostatnim czasie toczyło się na ten temat. I na dodatek to jest też taki temat, który, o którym bardzo często my zapominamy, gdzieś to umyka albo nikt nie mówi tego wyraźnie. Nie wiem, nawet nie chcę szukać i, i nie chcę próbować e, znajdować jakiejś przyczyny do tego. Chcę dzisiaj z Tobą porozmawiać, bo mm, bardzo często możesz usłyszeć o tym, że zmiana to jest proces, że zmiana wymaga czasu, że ja pamiętam, nagrałam też już jakieś takie wideo, które jest dostępne na YouTubie, w którym tłumaczyłam, dlaczego tak jest. Ale ja to tłumaczyłam na zasadzie takiej, wiesz, zdroworozsądkowej. Dlaczego zmiana wymaga czasu? Dlaczego nie da się czegokolwiek zmienić od tak? I jest oczywiście dużo racjonalnych powodów, dlaczego tak się dzieje, a jednak, wiesz, bardzo często tak jest w naszym życiu, że my coś tak, tak na rozum, to my to rozumiemy, ale tak naprawdę do nas to jeszcze nie trafiło. Tak nie trafiło do głębi. I ostatnio miałam kilka takich rozmów i troszeczkę i, i z moją przyjaciółką, i z jednym z klientów były takie sytuacje, i z moim partnerem ostatnio też rozmawiałam. I te różne rozmowy prowadziły do tego jednego wniosku, że wiesz, do, do, też do głębszych przemyśleń, że wiesz, to jest tak, że ktoś może cię uzdrowić. Są teoretycznie nawet, wiesz, cudowne uzdrowienia, ale jest coś takiego, ale mimo wszystko to nie, nie o to chodzi, że każda zmiana, każda jakaś um, zmiana tego, jak funkcjonujesz, że to musi być trudne i ciężkie. Bardziej chodzi o czas, który musi upłynąć, o ilość powtórzeń tego działania po nowemu. I chcę Ci to, chcę ci to w bardzo prosty sposób, na bardzo prostym przykładzie wytłumaczyć, bo to jest tak, że możesz pójść do jakiegoś uzdrowiciela i on wykona jakiś zabieg na tobie, albo na przykład teraz przychodzi mi do głowy wizyta, wiesz, u rehabilitanta czy u osteopaty, który wykonuje fizycznie, na twoim fizycznym ciele wykonuje jakiś zabieg i to rzeczywiście usunie napięcie z twoich mięśni, ale żeby twoje mięśnie wróciły do normy, potrzebują czasu.
To jest stała sytuacja, kiedy idę do mojej osteopatki i to słyszę, okej, ale to na przykład przez dwa dni będzie, nie wiem, bolało, albo przez dwa dni proszę nie, nie przeciążać, na trzeci dzień wróci do normy, że to zawsze wymaga czasu. A teraz wyobraź sobie, kiedy my pracujemy, ja bardzo dużo pracuję w ostatnim czasie nad tematami mindsetowymi, albo zawsze gdzieś te takie mindsetowe elementy zawsze gdzieś tam wchodzą w naszą pracę nad biznesem. I teraz czym jest mindset? To są nasze jakieś schematy działania, schematy myślenia, schematy tego, jak się czuję, jakimi emocjami reaguję w różnych sytuacjach. To są moje um, takie wzorce. O, to chyba jest najlepsze słowo. To są moje wzorce. I teraz to jest tak, że możesz się spotkać z mentorem i on ci uświadomi twój wzorzec i wydaje się, że to powinno wystarczyć. To jest potężny krok do przodu, ale niestety to nie wystarcza. Możesz przeczytać jakiś, e, jakiś wnikliwy post, albo może nie być wielce wnikliwy, ale po prostu gdzieś coś z tobą zarezonuje i nagle masz taki efekt, aha, aha, to o to chodziło. Masz wrażenie, że nagle ci zaczęły zaklikiwać różne, różne elementy, aha, zaczynasz rozumieć te mechanizmy, aha, już wiem, dlaczego do tej pory, nie wiem, waliłam głową w mur, dlaczego coś nie szło, teraz już wiem jak. I wydaje ci się, że, że to jest ten moment tego, co nazwałam na początku uzdrowieniem i teraz już wszystko będzie po nowemu i teraz już wszystko będzie inaczej. Ale tak nie jest. Zdrowienie wymaga czasu. Zdrowienie wymaga czasu i chciałabym, e, chciałabym, żebyś to zapamiętała czy zapamiętał. Zdrowienie nie jest, nie jest aktem, nie jest pojedynczym wydarzeniem, jest procesem. Zmiana czegokolwiek w twoim życiu nie jest wydarzeniem, jest procesem, który wymaga czasu. I dam ci bardzo prosty przykład, a za, za chwilę przełożę to też na, na, na biznesowe, na, na, na biznesową rzeczywistość, ale wyobraź sobie taki bardzo prosty przykład. Taki, że, że od razu, od razu pojmiesz, o co tu chodzi. Wyobraźmy sobie, że ktoś w dzieciństwie przywiązał ci rękę na temblaku. Po prostu, nie wiem, nieważne, prawą czy lewą. Przywiązał ci rękę na temblaku. Masz rękę na temblaku przywiązaną do tułowia i przez, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat swojego życia chodzisz z ręką przywiązaną do twojego tułowia. Twoja ręka jest zdrowa, nic się z nią nie dzieje, ale masz taki schemat, że tak się po prostu poruszasz. Nauczyłaś się, czy nauczyłeś się już wszystko robić sobie tą jedną ręką, działasz, doskonale funkcjonujesz, doskonale działasz.
W zasadzie potrafisz żyć i, i jakoś ci to zbytnio nie przeszkadza. Nic cię nie boli, nic się nie dzieje. Ale jednak no, no, nie jest to zbyt wygodne. I trafiasz w końcu do kogoś, kto popatrzy na ciebie i mówi, ale ty masz po prostu na drugiej ręce temblak. Chodź, zdejmę ci go, będzie ci łatwiej funkcjonować. Zdejmuję ci ten temblak. Czy to oznacza, że ty natychmiast zaczynasz korzystać z obu rąk? Nie. Po pierwsze, będziesz mieć nawyki. Nadal będziesz wszystko robić tylko tą jedną, bo nadal masz nawyk, że ta jest tutaj przymocowana, że ta się nie rusza, ta w niczym nie pomaga. To po pierwsze. Po drugie, prawdopodobnie jeżeli twoja ręka była nieruchoma przez tyle lat, to już tam zanikły mięśnie i żeby zacząć ją znowu używać, żeby ona była w pełni sprawna, żeby ona zaczęła funkcjonować tak jak ta prawa ręka, która była wolna, jeżeli w twoim, w twoim wyobrażeniu to prawa ręka była wolna, a lewa przywiązana, albo na odwrót. Jeżeli ta, ta przywiązana wcześniej ręka ma zacząć funkcjonować równie sprawnie jak ta, która całe życie była ćwiczona, to ty potrzebujesz określonej ilości powtórzeń. To nie musi być twarde, to nie musi być trudne, to nie musi by wymaga-, wiesz, być bolesne, ale to po prostu wymaga czasu i to wymaga pewnej ilości powtórzeń i pewnej ilości, wiesz, ruchów tą ręką, gdybyś myślał o swoim ciele fizycznym. I dokładnie tak samo jest z naszym umysłem, z naszym mindsetem, z tym, jak my się czujemy w różnych sytuacjach, z naszymi schematami reagowania na różne sytuacje, co, z pierwszą myślą, która nam przychodzi do głowy, kiedy coś się wydarza, z pierwszą emocją, która nam przychodzi do, do nas przychodzi, kiedy coś się wydarza, którą zaczynamy czuć w takiej sytuacji. I dzieje się to, że czasem się tak zdarza, że nagle przeczytasz ten post albo usłyszysz od swojego coacha czy mentora, to nie ma znaczenia, czy wiesz, w jakimś płatnym programie, czy, czy w indywidualnej współpracy, czy na płatnej konsultacji, czy, czy wiesz, na jakimś bezpłatnym live'ie usłyszysz coś, co wydaje ci się, wow, tego mi całe życie brakowało, to zmieni moje życie, ktoś mi zdjął temblak z mojej lewej ręki. Ale to nie wystarcza. To jest, to jest odpowiedź i rzadko my o tym myślimy w taki sposób, dlatego przyszedł mi do głowy ten przykład z temblakiem i pomyślałam, że się nim z tobą podzielę. To nie wystarcza. Dlatego, że ty potrzebujesz jeszcze określonej ilości powtórzeń, nauczyć się działać po nowemu, nauczyć się działać używając dwóch rąk jednocześnie, nauczyć się działać używając tylko lewej ręki, która do tej pory nie była w ogóle używana. Jak to zrobić? Rozpoznać te nowe sposoby działania. Pomyśl sobie o tym, że przez kilkadziesiąt lat nie używałeś jej, czy nie używałaś jej. I Bardzo często się tak zdarza, że kiedy masz taki moment olśnienia, wow, to jest to, ja je mam często, dosyć często, ale kiedy masz ten moment olśnienia, on jest niezmiernie ważny. To naprawdę, ja czasem powtarzam moim klientom, ale sama to kiedyś usłyszałam, nie pamiętam od kogo, być może od mojej psychoterapeutki, więc lata temu, wiele lat temu, że uświadomienie sobie czegoś to jest pięćdziesiąt procent sukcesu. Aż pięćdziesiąt procent. Ktoś mnie pyta, ojejku, ale to jak to teraz mogę zmienić? Ja mówię, super, mamy pięćdziesiąt procent, już jesteśmy w połowie drogi. Już jesteśmy w połowie drogi. Samo uświadomienie sobie, ten moment wow, moment tego takiego błysku, kiedy nagle masz aha i mówisz, aha, to o to chodziło, to jest pięćdziesiąt procent sukcesu, to jest aż pięćdziesiąt procent. Tylko żeby naprawdę cokolwiek zmienić, potrzebujesz drugie pięćdziesiąt procent. Potrzebujesz nauczyć się po nowemu. Nie dlatego, że coś z tobą jest nie tak, nie dlatego, że, że to uświadomienie sobie, ten moment błysku nie był ważny, tylko dlatego, że to jest zupełnie naturalne, że skoro nie działałam w nowy sposób, to nie umiem działać w nowy sposób i potrzebuję, najlepiej, wiesz, trochę jak takie dziecko, najlepiej pod czyjąś opieką na nowo nauczyć się chodzić, bo na razie nie umiem i potrzebuję, potrzebuję parę razy pewnie mi nie wyjdzie. Czyli potrzebuję, jak... Jeżeli na przykład uświadamiam sobie, że do tej pory w jakichś sytuacjach reagowałam lękiem i się wycofywałam, to moment, kiedy to sobie uświadomię, jest niezmiernie ważny. Bo zaczynam widzieć tą sytuację wyraźnie i widzę, aha, czyli i to mi szkodziło i wtedy wydarzały się takie i takie rzeczy i wtedy taki i taki był ciąg dalszy i pakowałam się w taką i taką sytuację. Okej, chcę to zmienić. Ale później jest kolejny etap i ten kolejny etap oznacza, że ja muszę znaleźć mój własny sposób, jak inaczej chcę reagować w tej sytuacji. Ale to jeszcze nie wystarczy. Potrzebuję znaleźć, e, spróbować raz, wyjdzie albo nie wyjdzie, skorygować mój sposób, spróbować drugi raz, wyjdzie albo nie wyjdzie, spróbować trzeci raz, wyjdzie albo nie wyjdzie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I za jakiś czas będzie to ten nowy sposób reagowania w takiej sytuacji, nie lękiem, tylko na przykład taką, może nie taką sto procent, ale jakąś większą pewnością siebie albo w sposób bardziej asertywny, będzie dla mnie naturalny. Ale potrzebuję się go nauczyć. I to jest, jakby to jest, to jest przyczyna, dlaczego To, co nazywamy procesem zdrowienia, on nie, to nie jest tak, że nawet teraz sobie myślę, że wiesz, w medycynie, kiedy, kiedy ktoś przechodzi jakąś poważną operację albo wiesz, jaki, jakiekolwiek tam, wiesz, procedurę medyczną poważną, to jest najpierw procedura, ale później jest okres rekonwalescencji albo rehabilitacji. Jest potrzebny, jest niezbędny. I pomyśl o sobie w ten sposób, kiedy myślisz o własnym rozwoju, kiedy myślisz o, o tym, no wiesz, my całe życie ewoluujemy, całe życie my się rozwijamy jako ludzie i teraz, kiedy chcesz coś w swoim życiu zmieniać, to pomyśl o tym, że nie tylko potrzebujesz wow, wiem o co chodzi, tego momentu olśnienia, ale później potrzebujesz iść do przodu. I teraz, kiedy przekładasz to na własny rozwój i na jakieś sytuacje biznesowe, to to jest właśnie, właśnie to, że ja też nie, nie wiem, ale wydaje mi się, że często o tym mówię, a może, a może nie dość często, że ja dużo bardziej lubię pracować z wami, pracować w ogóle z moimi klientami, dużo bardziej lubię pracować w takich, wiesz, dłuższych kontenerach czasowych. Nie dlatego, że wiedzy nie da się przekazać i olśnienia nie da się zrobić w, w czasie jednego spotkania czy trzech spotkań. Oczywiście, że się da. I mnóstwo znajdziesz takich kursów w moim sklepie, gdzie, gdzie, gdzie masz, wiesz, e, nie wiem, kilka, kilka treningów i w czasie tych kilku treningów zmieniamy jakiś mały kawałek twojego życia, tylko zawsze wtedy jest... Um, no, ja akurat w moich kursach daję też możliwość, wiesz, zadawania później pytań na, na platformie kursowej, z której korzystam, jest możliwość zadawania mi zawsze pytań, więc nie zostajesz z tą wiedzą sam, ale czy sama, ale wiesz, ale z, moim zdaniem dla prawdziwej zmiany najważniejszy jest ten etap za chwilę, ten etap, kiedy już masz to olśnienie i zaczynasz je, próbujesz je wdrażać w życie. Już wiesz, że chcesz inaczej, wiesz, co chcesz inaczej, ale próbujesz rozpracować, jak to zrobić w moim życiu i wtedy się okazuje, że potrzebujesz kogoś, kto jest obok ciebie. I wtedy się okazuje, że potrzebujesz kogoś, kto ci wyjaśni jakąś wątpliwość, albo upewni cię, że idziesz w dobrym kierunku, albo, albo yy, to, to może być mentor i to jest, wiesz, idealna sytuacja, kiedy masz obok siebie mentora, trenera, czasem psychoterapeutę, w zależności od tego, na jakim obszarze pracujesz, ale to może być na przykład grupa ludzi, którzy przechodzą przez podobny proces razem ze sobą i nawzajem się wspierają, znaczy przechodzą przez podobny proces w, w tym samym czasie, znacie się, wiecie o tym i nawzajem się wspieracie. I wtedy, kiedy ty się zastanawiasz, że ojejku, ale przecież tyle razy już um, Tyle razy już to próbowałem, czy próbowałam i nie wychodzi i znowu coś idzie nie tak, a ktoś drugi ci powie, no tak, ale ja też próbuję i mi też czasem nie wychodzi, to jest normalne, idźmy dalej, próbujmy dalej. Wiesz, to jest niesamowicie takie wzmacniające i motywujące. I o tym warto pamiętać. I jest jeszcze jedna rzecz, o której mm, troszeczkę może odrębna, ale, ale przyszło mi do głowy, że warto, warto się nią podzielić. Jest jeszcze jedna rzecz, która jest związana z tym zmienianiem czegokolwiek. To dotyczy każdego obszaru twojego życia, zmienianiem czegokolwiek w twoim życiu. To jest kwestia związana z tym, że bardzo często nasz rozwój wygląda w ten sposób. I ja ostatnio obserwuję, jak często o tym zapominają moi klienci. Teraz się tak zastanawiam, zawsze kiedy mówię, że moi klienci coś robią, zawsze mam chwilę zastanowienia, zaraz, zaraz, czy ja też tego nie robię. Więc to, to, to było moje zastanowienie. Ale bardzo często ostatnio obserwuję, że moi klienci o tym zapominają i, i myślę, że warto sobie o tym zawsze przypominać, że rozwój nie wygląda w ten sposób, że ty idziesz cały czas do przodu. Rozwój wygląda w ten sposób, że idziesz do przodu, ale później znowu się gubisz, znowu przestaje ci wychodzić i to dotyczy tego, o czym przed chwilą mówiłam. Idziesz pięć kroków do przodu i nagle się okazuje, że robisz cztery kroki wstecz. Nadal jesteś jeden krok do przodu, ale jest to frustrujące. Bardzo często w tym momencie my się zniechęcamy. My mamy poczucie, że na co ta cała zmiana, na co ta cała praca, to w ogóle jest bez sensu, nic mi nie idzie, wracam i będę robić po staremu. Cały, cały ten rozwój nie ma sensu. Nie widzisz, że jesteś jeden krok bliżej. Jeden krok bliżej. Kiedy spróbujesz następnym razem, znowu zrobisz pięć kroków, być może cofniesz się tylko o trzy. Być może będzie tak, że, że kiedy spróbujesz trzecim razem, zrobisz pięć kroków do przodu i cofniesz się tylko o dwa. Zobacz, jaki postęp. Cały czas idziesz do przodu. Dlaczego to jest tak, że co jakiś czas w tym naszym rozwoju my robimy kroki do przodu, a później robimy kroki wstecz? Najczęściej dlatego, że... Znaczy, zwykle to jest normalna część procesu. To nie jest tak, że musi ci się zdarzyć mm, taki moment kryzysu, że musi się tak zdarzyć, że, że coś nie pójdzie. Absolutnie nie, nie chcę tego powiedzieć, ale to jest naturalna część procesu, bo wtedy, kiedy coś pójdzie nie tak, kiedy ja próbuję działać w nowy sposób i mi nie wyjdzie, to to jest moment, kiedy się uczę najwięcej, to jest ten moment, kiedy ja widzę, aha, ten sposób nie działa, mogę spróbować innego. I te, te kroki, które wiesz, pięć kroków do przodu i trzy kroki wstecz, to jest ten moment, kiedy ja mogę zrewidować to, w jaki sposób idę i mogę sobie sprawdzić, ok, spróbujmy jeszcze raz, spróbujmy, czy teraz się uda.
Wszyscy mamy gorsze dni, wszyscy mamy takie momenty, że coś nam nie wychodzi i to jest tylko i wyłącznie kwestia, czy będziesz pamiętać, że, że najważniejsze jest, żeby, wiesz, gdzieś tam wypadkowa tego twojego ruchu była do przodu. Żeby wypadkowa tego twojego ruchu była za, zawsze więcej kroków w przód niż wstecz. Oczywiście wszyscy byśmy sobie życzyli, żeby iść tylko do przodu. I tego ci też życzę, ale myślę, że to nie do końca jest możliwe. Można dużo zrobić, żeby było jak najmniej tych zatrzymań, ale one też są potrzebne. Więc podsumowując to wszystko, co dzisiaj powiedziałam, chcę Cię zostawić z taką myślą, że przede wszystkim najważniejsze, co chcę Ci zaszczepić i żeby Tobie zostało w głowie, to to, że wspaniałe, cudowne są te momenty, kiedy my sobie coś uświadamiamy, kiedy my, ktoś, wiesz, zaczynasz, ja to bardzo często widzę w ten sposób, że ktoś zaczyna pracę ze mną, ktoś zaczyna pracę z mentorem i nagle widzi, wow, jest jakaś poprawa, wow, to zaczyna działać, wow, jestem mniej zestresowany, wow, lepiej mi wszystko idzie. Świetnie, ale to jest moment olśnienia. Zdrowienie trwa dłużej. Więc to nie o to chodzi, że masz być przywiązany i uwiązany do tego swojego mentora, czy ktokolwiek z tobą pracuje do końca życia. To nie oznacza, że, że twoje, jakby twoje nauka działania po nowemu będzie trwała do końca twojego życia, ale to oznacza tylko i wyłącznie to, że daj sobie czas. Naprawdę daj sobie czas. Ten moment olśnienia jest świetny, ale o tym, dokąd dojdziesz, decyduje to, co zrobisz po nim. I czy tu sobie dasz czas, czy tu rzeczywiście poświęcisz, um, poświęcisz czas, uwagę, przede wszystkim uwagę, takie, takie, takie świadome zastanowienie się zaraz. Olśni- coś mnie nagle olśniło, już wiem jak, ale co z tym zrobię dalej? Czy tylko mnie olśniło i będę tak skakać od olśnienia do olśnienia, czy to jest tak, że rzeczywiście coś z tym zrobię, że pójdę dalej, bo dopiero wtedy, kiedy podejmiesz świadomą decyzję, żeby iść dalej, kiedy zaczniesz tak działać, to dopiero wtedy coś z tego zbudujesz. I druga rzecz, nawet kiedy zdarzą ci się te momenty, że wiesz, pięć kroków do przodu, cztery wstecz, nie poddasz się. To nadal jest jeden krok do przodu. Robię kolejne pięć i zobaczę, jak teraz mi pójdzie. I kolejne pięć. I zobaczę, jak teraz mi pójdzie. Z tym Cię zostawiam, do tego Cię zachęcam. Jeżeli chcesz o czymś jeszcze porozmawiać, masz jakieś tematy, które Cię nurtują, to Pisz w komentarzach. Bardzo chętnie, bardzo chętnie z Tobą porozmawiam, bardzo chętnie odpowiem na pytania, jeżeli jakieś macie. Te spotkania za kulisami biznesu to był taki mój absolutnie spontaniczny pomysł w tym roku. Po prostu poczułam, że chcę tu przychodzić i chcę rozmawiać o różnych rzeczach tutaj i okazuje się, że spotykamy się już trzydziesty raz. Dzisiaj jest trzydzieste spotkanie, więc, więc to są właśnie te kroki stawiane konsekwentnie do przodu. Krok po kroku, tydzień po tygodniu, niezależnie od okoliczności. Spotykałam się z Wami w tej serii Za kulisami biznesu. Tutaj w grupie znajdziesz wszystkie kolejne odcinki. Spotykałam się w tej serii Za kulisami biznesu wtedy, kiedy byłam na wakacjach, wtedy, kiedy chodziłam po górach, wtedy, kiedy coś mi nie wychodziło i wtedy, kiedy byłam w biegu i w ogóle miałam trudność, żeby znaleźć miejsce spokojne, żeby nagrać live'a dla Ciebie. To są te małe kroki, które się stawia do przodu. Nie wystarczy pomysł, później trzeba krok po kroku iść. Tego Ci życzę. Pozdrawiam Cię serdecznie, życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia.